Już od długiego czasu myślisz o pierwszej pracy w księgowości, o zmianie swojej kariery. Bądź skończyłeś, skończyłaś studia i czujesz, że jeszcze nie masz dostatecznej wiedzy, by podjąć tą pierwszą pracę. Jeżeli jesteś w takiej sytuacji, to trafiłeś w dobre miejsce. To tutaj możesz się przekonać raz, czy się do tej pracy nadajesz, a dwa, zbudować swoją wiedzę krok po kroku. Cześć, to Magda Hosiawa z Mentoris, jestem wykładowcą i twórcą tego kursu i to ja przeprowadzę Cię krok po kroku przez wszystkie tajniki związane z rachunkowością. I zrobię to w sposób, który nie robi nikt w tej chwili na rynku. Kurs podstaw, do którego Cię zachęcam, to kurs w całości online, ale nie są to materiały PDF, to wideo, w trakcie którego tłumaczę Ci właśnie wszystkie te zawiłości rachunkowości. I robię to w taki sposób, że nie zakładam, że coś już wiesz, czyli nie pomijam pewnych kwestii. Buduję Twoją wiedzę logicznie, krok po kroku, tak, że wszystko nagle staje się zrozumiałe i jasne. I robię to online, więc możesz się uczyć kiedy chcesz i gdzie chcesz, o której chcesz, odtwarzać materiały ile razy chcesz. Do tego wszystkie materiały odblokowywane są od razu po wykupieniu dostępu, więc nie ma czekania na kolejny moduł. Jeżeli czujesz, że nie chcesz bądź nie będziesz dostatecznie zmotywowany, by uczyć się sam, możesz wybrać opcję, gdzie będzie nauka w grupie. Będziesz miał dedykowaną grupę wsparcia na Facebooku, która będzie Ci pomagać w tym, by zdobyć tą pierwszą pracę w rachunkowości. A jeżeli czujesz, że jeszcze przydałoby się wsparcie wykładowcy, to taka opcja też istnieje i wtedy ja jestem w stanie Ci pomóc jeszcze dodatkowo odpowiadając na Twoje pytania związane z kursem. Do opcji w grupie i do opcji ze wsparciem wykładowcy masz jeszcze dodatkowo coś, czego też na rynku w tej chwili nie ma. Ja to nazywam asystentem księgowego. To specjalna aplikacja w Excelu, która symuluje program księgowy i umożliwia Ci naukę księgowania tak, jak jest to w praktyce, czyli metodą linijkową. Najpierw w trakcie kursu, by nie zakłócać Twojego procesu nauki, robimy to na kontach teowych, ale musimy przejść o krok dalej. Musimy zdobyć teraz tą możliwość księgowania linijkowo, czyli tak jak robi się to w programach księgowych. Nie będziesz musiał instalować żadnej dodatkowej aplikacji z wybranego programu księgowego, która może będzie działać, a może nie. Otrzymasz plik, który będzie Ci symulował to, jak się księguje, jak się przygotowuje bilans, rachunek zysków i strat i dzięki temu praktycznie nauczysz się tego zawodu i będziesz gotowy do pierwszej pracy w księgowości. Mam nadzieję, że zachęciłam Cię i że widzimy się na kursie. Zapraszam.